Ten Conor jest najlepszy. Ale chyba będę lepszy.
Jak tam konfa?
Mega.
Miałeś pytania jakieś?
Jedno. Ty, jedno pytanie miałem bez kitu na konfie.
No ze dwa ci zadali później.
Jedno!
Na które jeszcze nie mogę się odpowiedzieć.
Dwa.
Jedno, na jedno odpowiedziałem, na drugie nie mogłem.
Czemu? Jakie? Jakie?
No.
No, że
Agresywny rzecznik prasowy włączył się do rozmowy.
It's a featherweight between Conor, the Taurus McGregor, and Bruce Lee.
rzecznik się włączył i powiedział, że nie odpowiadam na pytanie, bo dostałem o transfer, nie? On mówi, że nie skupiam się na kadrze i dostałem pytanie. I później dostałem drugie pytanie i też na nie nie mogłem odpowiedzieć. Dobra, idziemy. Good luck.
Conor McGregor, Bruce Lee.
Ale rączka?
Rączka. L1, nie?
Fight scheduled for 3 5-minute rounds.
<laughs> Szanuję.
Yellow back up to the feet.
Masz to? Pokażę ci, jak się zaraz bije.
Wow, that's a big head kick.
Kurwa, akurat dawno wziąłem.
He's in big trouble, Mike.
Koniec. Rewanż.
Daj mi.
Ja.
Koniec.
Koniec. Ale mu się łeb zapalił.
Kiedy mi wczoraj 15 sekund rozłożył, a później dźwignię dostał.
Power that guy has in his hands.
<laughs> Palił się, opowiadał.
Ten Bruce Lee jest słaby.
Bo on miał kondycji, nie?
Time now for our fight.
No.
Nie.
Tagged him with that straight.
Każdy.
Dlaczego?
<laughs> Prowokuje, co?
A wiesz czemu?
Wiesz co najgorsze?
Bo prowokują, żeby druga runda była, wiesz?
Jaka druga? To już trzecia, bo dwie wygrałeś.
Co? Jak? Dwie. Kiedy była pierwsza?
Najgorsze jest to, że są osoby tak jak ja, że jak dostanę w pierdziel, to się uczę, nie?
Moment, to coś nam nie powiedziałeś.
Pokora. Chłopak dostaje za każdym razem w pierdziel i dalej no zamknięte.
To są ambicje.
Ambicje?
Ambitny jest.
Chłopy. To jest głupota. Idź z się w parter, to już... O, tu coś nie mówię, nie?
Coś jeszcze?
O.
Big hook by Lee. He connects with the straight.
No ja ci buty przynoszę, bileciki.
Do trzech razy sztuka.
Trying to grab the leg, he does.
No ty jesteś... Kurwa, naprawdę.
No widzisz, no.
Dzięki.
Co? Gdzie?
Szanuję to naprawdę.
Round one.
For you.
Normalnie to...
O ja!
How good is that? He's out.
Wyczekał go!
FIFA gra.
Big hook to got him the win.
Dawaj.
W końcu znaleźliście pozycję
O ja.
Igor masy lapa. Masy lapa zrób. Wejście na drążek.
A to dopiero na później, wiesz, bo teraz rozgrzewka jest. Ta rozgrzewka już starczy, nie?
Zaraz bez rąk.
Trzymasz się?
Dawaj ładuj grucha, bo nie ma wrogiego, to jest ostatnia szansa.
A tu widzę, przyszedł trener Grucha, dawaj.
Trener był zaraz jakiś idzie.
Musisz jeszcze pół godziny przytrzymać.
Dawaj, Paweł, już rozgrzewa. Trybuna by się przydała za siłę.
Miejsca wyprzedane już. Proszę, pokażę ci. Na Twitterze jest profil Todo El Barça.
Dobra, wychodzę.
No.
Zdjęcie główne, profilowe Jan Bednarek. I proszę zobaczyć na wpisy. Na początku. Janie Bednarku, nadchodzę. Później 15 km serduszko.
O co chodzi?
Później jestem 1 km od Jana. I później przekażę pan Bednarkowi, żeby na trening szedł dołem. Tak długo czekałam. Fanka na ciebie czeka na dole. Widzisz?
Potem serduszko za serduszko.
Że zawsze idę dołem.
Widzisz? Widzisz? Jachu, prawa kontuzjowana? Prawa wiodąca?
Prawa, nie, prawa nie ma znaczenia, czy jest zdrowa, czy ten. Nieużywana generalnie.
Do podpory. Do stabilizacji.
Raz użyłem prawej nogi w meczu z Jagiellonią, no to strzeliłem bramkę życia, tylko niestety wpadła w drugą stronę. Ale do dzisiaj wszyscy się zastanawiają, jak to jest możliwe, że zapakowałem taką dobrą sztukę pod ladę. Nie było co zbierać.
Pan Przemysław Szymański?
Tak. To jest hit.
Ja pierdzielę.
Ale powiem tak. Ja już się przyzwyczaiłem. Najbardziej zagotował się kierowca.
Ale to na wszystkim? Poszło Szymański?
Wiesz co, na tym futerale i na... Znaczy na futerale, na tym pokrowcu i wewnątrz marynarki.
Pokrowcu na granicy? Tak. Ładnie, ładne.
Peszymański, także.
Faux pas.
Bardziej ode mnie, ja mówię, ja przyzwyczajony, bardziej ode mnie się zagotował kiero.
No.
Od razu do faceta podbiegł.
Mhm.
Powiedział, że to jest skandal.
Mhm. <laughs>
Facet biedny do końca nie wiedział, co powiedzieć, bo oni tylko przywieźli, dostarczyli tylko i wyłącznie te garnitury, nie?
No tak, nie byli zadowoleni.
Ale ma być poprawka, no na jutro nie da rady, ale ma być.
Ale w razie...
Ma być?
Ma być!
No i fajnie.
No i fajnie.
Dobra. W razie czego... A tam jest P. Szymański?
Szymański, tak.
To pan Szymański to dla Damiana Szymańskiego.
No, ja mówiłem kierownikowi, że
To dobrze nie psuj nie napisali, nie?
<laughs>
Jakby ci nie psuj napisali, to żeby...
mogło być nie...
Tak. <laughs> Nie.
Ale wiemy, o co chodzi.
Na poprzednim spotkaniu z Vistulą byłem jako niepsy.
Tak? Naprawdę?
Tak.
A zdjęcie nie psujesz, czy zdjęcie twoje?
Zdjęcie twoje było, pamiętam zdjęcie. Chyba.
Tak?
No, ale tutaj w Arłamowie.
Nie, tutaj było okej, tutaj było okej.
Okej.
Mówię na poprzednim zgrupowaniu, jak byliśmy w Kielcach, była pierwsza...
Zgrupowaniu, okej. Okej. A bo byłeś dowołany wtedy.
Tak, była pierwsza przymiarka z Vistuli, to wtedy byłem jako nie przyjął, ale zdjęcie nie pamiętam.
No na pewno nie wyjściowe. No.
Na pewno.
Cześć Janek, ale przed chwilą się ze mną witałeś. Musimy sprawdzić, może jakiś bilobil zaczniesz przyjmować.
Jan... <laughs>
No właśnie.
A propos. Janek, spotkałeś fankę, czy nie?
Nie wiem, która to była, bo jakieś szpanki były, ale takie starsze trochę.
Tak? To chyba nie. Hiszpanki. Hiszpanki.
Nie słucha, nie słucha, widać.
Ale jest ja. Piłka się nie cieszy, kiedy doktor ją podbija, niestety, no. <laughs> O.
Ale bo to już w ogóle płacze.
Wiesz jaka jest nazwa stadionu Piasta Gliwice?
No.
Jak?
Paderborn Arena.
Nie.
Nie, no jaka? Jaka, nie pamiętam. Stadion Miejski w Gliwicach.
Nie.
W Gliwicach jest nazwa?
No. Jak mówią na to?
Tesco. A, widzisz, kurwa.
Dziady.
Tesco?
To Tesco Arena.
A to jest na wzór tego Paderborn, nie?
Tak.
Właśnie.
No.
Paderborn?
Ten sam projekt, no.
Tylko że tam chodzi 10 tysięcy na każdy mecz, nie?
No.
Czy tam 12, bo chyba są 12 milionów.
Tego nie uwzględnili w projekcie.
Tego nie uwzględnili, no. Że miasto, które ma 180 tysięcy, nie zapełni chociaż połowy stadionu.
Jak we Wrocławiu, nie? Też nie pomyśleli, że ma mieszkańców, a nie 40 tysięcy.
No tylko, że we Wrocławiu zrobili pod euro, nie? Nie zrobili pod Śląsk, tylko pod euro. A to, że się...
No ale przecież na początku było tam pełno na otwarcie, później parę meczy też.
No też na otwarcie było.
Byłem na otwarciu normalnie.
No, pełny stadion, nie?
Z Lechią Gdańsk, nie?
Z Lechią, później z Wisłą był następny, też był pełny.
1-0 wygraliście i strzelił popularny Hołota.
Nie Hołota, Johan Woskamp.
Nie, Kto?
Woskamp.
Woskamp.
Nie no, Woskamp?
No.
Woskamp chyba pierwszy bramkę strzelił.
Możliwe.
Nie, 100%.
Tak?
Nie no.
Hołota?
Nie, Woskamp.
Nie, może nie Hołota, środkowy pomocy jakiś.
Mi się wydaje, że Woskamp.
Kto tam jeszcze był w środku? Taki właśnie taki topór jakiś strzelił, taki wiesz, nie taki techniczny, tylko taki szóstka.
Wtedy to, kiedy to było? Kaźmierczak? Nie, na pewno nie Kaźmierczak.
Kazimierczak może, no. On...
Kaźmierczak, lewa nóżka.
No.
Jak odpalił, no to nie było co zbierać, nie?
Dobry gościu, co?
No.
Nie śledziłem. Wiesz co, nie był moim takim, wiesz, wzorem naśladowania.
Nie śledziłeś Euroligi? Idolem?
Jeszcze miałem inny.
Kogo miałeś?
Ja miałem ten... Nie
No ja miałem tego, no kurde, na końcu języka mam, no nie miałem.
Też miałem tego samego.
Chicago.
Znasz jakieś miasto nasze?
Chicago.
Wisconsin nie może być. Wisconsin to jest... Wisconsin to jest... To jest rzeka.
A trzeci?
Trzeci w ogóle nie.
Oni mają płatę na godzinę, to jest 100%, wszędzie z kamerą idą, nie?
A jak? Pawka, powiem ci, że wyglądasz spektakularnie.
Całkiem sexy.
Szacuneczek. <laughs> Jeszcze w tych rękawiczkach.
Wodzisław to wiesz. Spokojnie.
Ty jesteś z Odry?
Nie, ja mój klub ulubiony.
Co? Tak?
No mam do Wodzisławia 20 km, jeździłem na każdy mecz w Ekstraklasie.
Gdzie masz dokąd?
Do Wodzisławia, 20 km.
Serio?
No. Czy tam 25, może więcej.
No to ja mam 40. A ile to jest z Rybnika? Z 20 km?
No, coś takiego.
No to ja mam do Rybnika 20.
No. Jeździłem na każdy mecz Odry Wodzisław.
A też dostałem kiedyś szalik, wiesz, do dzisiaj go mam. Z Odry.
Tak?
No.
No widzisz. Ja ostatnio sobie wylicytowałem na Allegro koszulkę Odry Marcina Malinowskiego.
Naprawdę?
No. I pojadę po autograf, bo wiem, gdzie mieszka.
No, grałeś z nim, nie? Czy nie?
Nie, nie grałem. Minąłem się niestety.
Minąłeś?
Minąłem.
No ale widzisz.
To znaczy, nie wiadomo, czy bym grał, może bym był tam.
W sumie nie wiadomo nigdy nic.
Ona ma profilowe zdjęcie Janka, nie?
Miłość, miłość. 13-letnia miłość. 13-letnia miłość.
Janek, masz to, masz to. Masz ten.
Cześć. Robimy zdjęcie?
Weronika, tak.
Janek.
Dziękuję.
Proszę.
Dzień dobry.
Cześć. Robimy?
Dziękuję.
Proszę.